Siewnik punktowy w klasycznym polskim gospodarstwie służy głównie do wysiewu buraków i kukurydzy. Jeżeli są one uprawiane w tradycyjnej technologii starannego przygotowania gleby do siewu, to wspomniana maszyna może być lekka i dzięki temu pracować z mniejszym ciągnikiem. Takim siewnikiem jest Kuhn Kosma, który pojawił się na naszym rynku w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego roku. Przyjrzyjmy się jego wersji sześciorzędowej z ramą teleskopową pojedynczą, czyli z oznaczeniem T S. W pozycji złożonej szerokość tej maszyny wynosi zależnie od wersji od trzech i trzech dziesiątych do trzech i pół metra. Po wysunięciu bocznych segmentów maksymalna szerokość robocza pozwala uzyskać rozstaw rzędów wynoszący siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć lub osiemdziesiąt centymetrów. Jego zmiana wymaga użycia klucza i przestawienia miejsc montażu sekcji, co ułatwia skala centymetrowa umieszczona na ramie. Może również zajść potrzeba przełożenia przewodów powietrznych w inne króćce znajdujące się w zamkniętym profilu stalowym, który jest nie tylko podporą zbiornika nawozowego, ale i elementem podciśnieniowego systemu pojedynkowania nasion. W układzie tym kluczowy jest wentylator, który standardowo uzyskuje napęd od W O M ciągnika. W siewniku Kosma montowane są sekcje o masie dziewięćdziesięciu pięciu kilogramów oparte na żeliwnym równoległoboku z przegubami. Za pomocą dwóch sprężyn można zwiększyć ich docisk o dwanaście i pół lub dwadzieścia pięć kilogramów. Wtedy w korzystnych warunkach glebowych można spróbować siać tą maszyną w ramach technologii uproszczonej po na przykład bronie talerzowej. W tym przypadku warto doposażyć maszynę w gwiazdowe elementy odgarniające resztki roślinne przed redlicą siewną. Standardowo montowane są w tym miejscu zwykłe odgarniacze, których wysokość reguluje się poprzez przełożenie zawleczek. Każda sekcja wysiewająca ma własny zbiornik na nasiona o pojemności pięćdziesięciu litrów. Układ pojedynkujący jest identyczny jak w siewniku punktowym Kuhn Maxima. Jego sercem jest napędzana mechanicznie duża tarcza wysiewająca, którą w zależności od rodzaju nasion można szybko wymienić na inną. Komorę zespołu wysiewającego otwiera się szybko, przekręcając uchwyt zamontowany na zawiasie sprężynowym. Łatwo zmienia się również ustawienie ogranicznika przepływu materiału siewnego oraz reguluje selektor w celu uzyskania precyzji polegającej na pobieraniu jednego ziarna przez każdy otwór tarczy wysiewającej. Redlica nasienna składa się z dwóch talerzy i elementu formującego bruzdę. Do boku każdego talerza przylega szerokie na jedenaście i pół centymetra gumowe koło podporowe, które zapewnia stabilną pracę sekcji wysiewającej.
W tworzeniu bruzdy w kształcie litery V, oprócz podwójnych talerzy tnących, ma udział umieszczona pomiędzy nimi redlica. Powyżej widoczne jest ujście przewodu, przez który wypadają nasiona uwolnione z tarczy wysiewającej. Do zmiany głębokości siewu, której teoretyczna wartość może wynosić maksymalnie osiem centymetrów, służy uchwyt pozwalający wybrać jedno z piętnastu ustawień. Ostatnimi elementami roboczymi sekcji wysiewającej Kuhn Kosma są kółka dogniatające zamontowane w parach. Kąt ich ustawienia i docisku zmienia się wygodnie jedną dźwignią. W zależności od warunków glebowych można zastosować jeden z trzech typów kółek dogniatających: szerokie lub wąskie gumowe albo stalowe ząbkowane. Siew kosmą powinien odbywać się z prędkością do ośmiu kilometrów na godzinę, a do pracy z tą maszyną wystarcza ciągnik o mocy stu dziesięciu do stu dwudziestu koni mechanicznych. Tarcze wysiewające standardowo otrzymują napęd poprzez przekładnię zębatą od dwóch kół podporowo-napędowych maszyny. Proste przełożenie łańcucha napędowego na wybrane koła zębate przekładni pozwala zmieniać gęstość siewu. W razie potrzeby można odłączyć napęd w dowolnej sekcji, co zajmuje chwilę. W tym czasie druga osoba powinna jednak obracać kołem napędowym, co ułatwia wykonanie tej czynności. Mechaniczny napęd od kół otrzymuje również podsiewacz nawozów, którego układ dozujący granule podzielony jest na dwie części. Ustawiając dawkę nawozu za pomocą pokrętła dla jednej połowy maszyny, należy ją powtórzyć dla drugiej. W ten sposób zmienia się szerokość pracy wałków wysiewających nawóz. Nawóz z podsiewacza może być wysiewany w dawce od pięćdziesięciu do siedmiuset kilogramów na hektar, co jest zależne od prędkości roboczej i rodzaju nawozu. Jednokomorowy zbiornik nawozowy ma pojemność dziewięćset pięćdziesiąt litrów, a dostęp do niego ułatwiają dwustopniowe wąskie schodki. Opcjonalnie Kuhn proponuje zbiornik przedni oraz aplikator mikrogranulatu. Nawóz trafia do gleby przez dwutalerzowe redlice, które pracują w odległości około pięciu centymetrów od linii wysiewu nasion. Głębokość ich pracy zmienia się bez użycia narzędzi za pomocą dźwigni.
Do kontroli precyzji wysiewu wykorzystywane są fotokomórki zamontowane w komorach zespołów wysiewających każdej sekcji. Przekazują one sygnały, które trafiają do sterownika K S M trzydzieści. Kosma jest przygotowana również do standardu Isobus, dzięki czemu rolę sterownika może pełnić jakikolwiek terminal działający w tym uniwersalnym systemie komunikacji maszyn rolniczych. Siewnik Kosma jest również dostępny z elektrycznym napędem sekcji wysiewających i podsiewacza nawozu, co pozwala pracować nim w ramach rolnictwa precyzyjnego. Niestety nie mieliśmy możliwości sprawdzić tej maszyny w czasie siewu. Zdjęcia w filmie przedstawiają pracę na sucho, bo były robione tuż po żniwach. Nie zmienia to jednak faktu, że siewnik punktowy Kosma jest ciekawą propozycją dla gospodarstw wiernych tradycyjnej uprawie orkowej, w których czasami jest ona przeplatana uproszczeniami w postaci głębokiej uprawy agregatami zębowymi lub talerzowymi.